Siemaneczko wszystkim, witam Was. No u mnie jest sobota rano, a witam Was w sobotnie popołudniu. <laughs> W popołudnie z bunkra recyklera. No u Jacka. Widziałem wczoraj w zasadzie wrzuciłem shorta z fantów złomowych w piątek, który mi się udało zdobyć. A widzę, że niewielu z Was to wyświetliło, <laughs> niewielu osób to dotarło, więc odcinek zacznę sobie niestandardowo, czyli nie od zbędnego pitolenia, a od pokazania raz jeszcze fantów, które udało mi się wczoraj zdobyć na złomowisku. Jest całkiem fajnie, choć nie ma tego wiele, ale jest całkiem fajnie. Co zrobiłem jeszcze? No, posegregowałem sobie żabki, tam 142 sztuki, udało mi się tego pęczka rozplątać. <laughs> Tyle w temacie. To wszystko jest wczorajsze. To wszystko jest wczorajsze. Mówię tak niestandardowo, niewielu Was widziało, a chciałbym, żeby no, stali widzowie mieli zawsze do tego dostęp, chociaż to tam na szorcie można obejrzeć, ale nie każdy shorty ogląda, więc robię to jeszcze raz. Taka mała łopateczka, naprawdę w stanie bardzo dobrym, nie jest przegięta, także super, super łopateczka. Ze złomowiska oczywiście. <laughs> Lustereczko, lustereczko <laughs> i siemaneczko Jacku z rana. <laughs> Myślałem na początku, że to wiecie, <laughs> do Maybacha, <laughs> znaczy do Maluszka, do Fiacika, ale co się tutaj okazuje, tutaj mam jakieś ruskie inskrypcje, <laughs> czyli od jakiegoś ruskiego bzika, od jakiegoś ruskiego samochodu, chyba, może jakiś motocykl, może <laughs> nie rower, nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, jeżeli wiecie od czego to mogło być lusterko, to moglibyście, no co, napisać mi. <laughs> Nie wiem nawet, czy to od ruskiego, <laughs> czy jakiegoś innego, no ale jest lustereczko chromowane. Fajne, fajne. Co tu dalej mamy? Mieliśmy, ale dalej mamy młoteczek bardzo fajny, taki ciesielski. To młoteczek, to młoteczek. Klucz taki, wiecie, rurkowo-nasadowy. Jedna Shakira. Bez sygnatury, bez niczego, ale jest cała, także wiadomo, siekiera to siekiera. Narzędziówka. Narzędziówka taka z miękkiej skóry. <laughs> Miękka skóra. <laughs> Z kluczami, z kluczami. Nie wiem, czy to oryginał był komplet od tego. No widzę, jeden jest złamany, ale to jest rometowski klucz. To jest rometowski, rometowski. Ten na pewno nie jest rometowski, nie ma sygnatury. No i taki ten oryginalny śrubokręcik. Także no, narzędzia z narzędziówką.
Co tu mamy jeszcze? Dwa szyldy. No piękna sprawa. Piękna sprawa. Tylko że to są szyldy współczesne. No i teraz się zastanawiam, czy powiesić je u siebie, czy raczej tam zabrać to na pchli targ, bo jutro pchli targ, także być może będą na pchlim targu, być może ktoś inny je sobie zamówi, być może zostaną u mnie, no nie wiem. Sorry. <laughs> Być może muszę to jeszcze przemyśleć. Zobaczcie, dwa tematyczne takie, no, <laughs> o piwku, o piwku. No, fajna sztuka, tylko że, no mówię, mocno są współczesne. Dwie piły. Moja, twoja, moja, twoja. One są w stanie, powiem wam, że no bardzo dobrym. Te piły czasami zdarzają się takie zardzewiałe, <clears throat> tak jakby, wiecie, gdzieś tam, tak jakby gdzieś przeleżały, no gdzieś bez dostępu, <laughs> nie wiem, do wody, do powietrza. To ta stal jest całkiem, całkiem spoko i to są te starsze piły nitowane, no to także to jest super sprawa też. No i kanister. Kanister, ja wczoraj mówiłem wehrmachtowski, chociaż nigdzie na nim Wehrmacht nie jest napisane, nie jest nigdzie wytłoczone, chyba że gdzieś tu się znajdzie pod tą rdzą, ale wątpię. Ale zobaczcie, Kraft coś tam, coś tam, 20 litrów, Kern Harling, nieważne. Ważne jest to, 1939 rok. No, to z pewnością jest Wehrmacht albo Wehrmacht używał tego kanistra. Stan, no w porównaniu do tych co inne, powiem wam inaczej, o, to jest czwarty bądź piąty mój, który udało się wyłowić ze złomowicha. Wszystkie zawsze znalazły nowy dom. Ja poluję dla siebie na taki, powiedzmy, w stanie <laughs> półkowym, no, żebym mógł sobie tu postawić go na regalik, ale mimo wszystko wiem, że on znajdzie nabywcę. Mówię, wszystkie schodziły, nawet z dziurami, ściętym dnem. To robi swoje. Okres <laughs> wojenny, tam powojenny, w trakcie wojny, znaczy powojenne to tam mniej chodliwe, ale te z czasów wojny to są, wiecie, dla miłośników tych czasów to są bardzo fajne przedmioty. Ja mam przedmioty z czasów właśnie wojny, od hełmów po magazynki, po puszki jakieś na smary, po nożyce, po klucze rowerowe. To wszystko są czasy wojenne, ale kanister ja sobie upoluję w lepszym stanie. <laughs> Także tyle na tą chwilę. Wiecie, co mnie dzisiaj czeka. Wiecie, co mnie dzisiaj czeka?
Pakowanie, pakowanie, to wszystko, to wszystko. Część stąd, tam pełno skrzyni, tu kartony, maszyny, jakieś inne rzeczy. W drugim bunkrze, w drugim garażu mam trochę tutaj pełno skrzyń, mimo iż pogodę zapowiadają, jaką zapowiadają, no niby ma tam padać, niby ma tam trochę lać, ale ma być ciepło, 20 stopni. Myślę, że z cukru nie jestem. <laughs> Złom mi się nie rozpuści w razie deszczu, chociaż tam jest pod dachem. <coughs> Sorki. Poranny kaszel palacza musi być. Także co, no raz jeszcze zapraszam wszystkich na plitarg, ale przypominam, że to jest jeszcze sobota rano, kiedy ja nagrywam, czyli jeszcze w następnym ujęciu mogą się pokazać jakieś fanty ze złomowicha, no bo ja zaraz, zaraz, za jakieś dobre to półtorej godziny do 2 godzin startuję na złomowicho, to zobaczymy, co się uda wygrzebać w sobotę. No to pewnie wy widzicie już za chwilę. Mówię, potrwa pewnie ze 2 godziny, zanim pojadę, a z 5 godzin, zanim ja to wam wrzucę, nagram. A tymczasem co? Ja tam doczyszczam, co mam doczyścić, pakuję się na auto powoli. No, widzimy się za chwilę. No i dobra, ja już dawno temu po złomobraniu powiem wam, że jest zajebiście. <laughs> Jest bardzo fajnie. Są rzeczy takie dość mocno nietypowe, ale przeznaczone mocno na odzysk. Także ci, co lubią odzysk, <laughs> wszyscy recyklatorzy <laughs> i ci inni poszukiwacze złota i srebra złomowego. Także mówię wam, jest bardzo fajnie i ciekawie. Nagrywam dosyć późno, bo ja, zobaczcie, no spakowany jestem pod sam dach. <laughs> Musiałem nawet z samochodu ściągnąć trochę gratów, które tam nie mogą leżeć, żeby się zmieścić. Pogoda ma być słaba, ale <laughs> do kitu tam z pogodą. Niech się dzieje, wola nieba, a my robimy to, co trzeba. No dobra, żeby to nie trwało za długo, bo tam coś już chyba rano nagrałem. <laughs> Nawet nie pamiętam, o co chodziło. Pokażę wam, co ja tutaj mam. Bokiem, bokiem, bokiem. Całkiem z drugiej strony. Zobaczcie, tu też się zrobiło tak w miarę przejrzyście. No, wszystkiego aż tak mocno nie zabieram, bo to może zostawię na następny raz. A tak prawdę mówiąc, to miałem być dzisiaj na targu w Iławie. No, oczywiście o tym zapomniałem, <laughs> że to ostatnia sobota miesiąca. No, w przyszłym miesiącu też jest ostatnia sobota, także <laughs> nic się odwlecze, to nie uciecze. Jedziemy z tematem. To od razu mówię wam, że to, czyli mosiądz. Mosiądz jest zamówiony. Tradycyjnie zabiera to kolega Mariusz. Pozdro, Mariusz. Oczywiście mosiądz trafia do ciebie. Tutaj tak współpracujemy, <laughs> można powiedzieć. Ja zarobię na tym 7 zł. No, zapłaciłem za wszystko 33 zł, a Zarobię na tym 7 zł, także bardziej chodzi o to, żeby kolega miał towar taki, jaki lubi, ale ta łyżeczka jest <laughs> cudeńko, naprawdę cudeńko. No i kolega Mariusz widzi to dużo wcześniej zdjęcia niż wy teraz. Taki układ. <laughs> No życie. A teraz przejdziemy może, kurczę, do tych fantów, co mnie bardzo cieszą i interesują. Począwszy od, zobaczcie, przekaźników ze sreberkiem. To na odzysk sreberka. W tym cycku <laughs> też będzie sreberko. Tutaj jest sreberko, można powiedzieć, że w czystej postaci, na tych malutkich, te malutkie tam kropeczki, to jest czyściusieńkie sreberko. Tu zobaczcie, takich przedmiotów, takich elementów tam było bardzo dużo. Ja tam, no dzisiaj moim wrogiem okropnym był czas. Tyle, ile udało mi się tam wyłowić, tyle wyłowiłem. Mi to wygląda na pozłacane. No nie wiem, aż tak się mocno nie znam, ale wygląda na pozłacane, więc <laughs> wyłowiłem tyle, ile wyłowiłem. Zobaczcie, tu też to jest na pewno pozłacane. Tutaj ja się nie znam <laughs> na tych innych rzeczach, ale to, co wiem, zobaczcie. To wszystko było wyłamane, wyłupane. Złącza Eltra, tak? Eltra 851. Raz, że to jest bardzo drogie, <laughs> po dwa, że mocno złotodajne. O, jest jakiś tam zegareczek, ale bez kazówki, bez niczego. Przekaźnik R15 <laughs> jeszcze w pudełeczku. Jeszcze w pudełeczku. U mnie to i tak leci na odzysk sreberka. Tam powinny być też fajne styki, ale on był używany na pewno, czyli to nie jest nowy. Co tu mamy jeszcze? Co tu mamy jeszcze? Tu mamy jakiś lumel. <laughs> Lumelomierz. <laughs> Nie wiem, co to jest, nie znam się, ale Made in Poland. Kiedyś miałem pełno takich. Nie wiem, gdzie to dalej ta jedna osoba wyrzuca, <laughs> a to czy kto inny. Ciężko mi tam się dokapować, o co to z tym chodzi. Tu też jest fajne sreberko do łuskania w tych przełącznikach takich, nie wiem, co to w zasadzie było, ale tam też są groszki srebrne. Zobaczcie dalej, <laughs> bo to nie jest koniec. To jakieś złącze teslowskie. Piękny, piękny kolor. Cholera, no ogromne, ogromne tutaj będą piny. No pozłacane, ale tutaj. Co mamy tutaj? Ufiacze, ufiacze, jeszcze inne jakieś układy, <laughs> nówki, sztuki. To nie było nigdy nigdzie założone. To można drożej sprzedać, niżeli złota w tym jest. Dalej, no trochę takiej elektroniki jakiejśkolwiek. Tutaj mamy trzy ufiacze. No i zobaczcie, takiego czegoś. Takiego czegoś. Tam też wiem, Z czego się orientuję, że w tym też są te właśnie UFO z pozłacanymi nóżkami, przynajmniej tak mi się wydaje. Do końca tego nie jestem pewien. Trochę takich innych dziwnych <laughs> układów. Przekaźniczki małe. Tu jakiś większy przekaźniczek ze sreberkiem. <laughs> Ze sreberkiem. Tu też powinno być czyste sreberko. Zobaczcie, ile mi się tego udało, ile mi się tego udało wydłubać. No, a tego było tam dużo więcej. No, jeżeli ktoś się zna i wie, czy to jest pozłacane, to może mi napisać. <laughs> To już w poniedziałek się skupię bardziej na tym niż na czym innym, chociaż nie wiem, no, wywołam tutaj do tablicy kolegę Karola z kanału Centuś TV. Może on coś więcej mi o tym powie. Chłopak bardziej obeznany w elektronice niżeli ja. Ja to wiem, z czego sreberko wyłuskać, a o złocie można powiedzieć, że się dopiero uczę. To też nie wiem, czy to będą te krokodylki, te zielone. Co to jest to? <laughs> Ale to chyba krokodylki, to jest bardzo drogie. No nie wiem, <laughs> na starą elektronikę zawsze warto zwrócić uwagę. O, patrz, on, ruska, radziecka jeszcze, to raczej to będą te krokodylki. No dobra, ale zobaczcie, bo tego jest znacznie więcej, ale najpierw jeszcze o, po drodze wpadł dekielek od starej Skody. Tu co mamy jeszcze? Co to jest? Co to jest? <laughs> Unitra, jakiś prostownik, typ coś tam, coś tam, coś tam. <laughs> No nie znam się, Made in Poland. Ucięte przewody ma, tutaj jeszcze jeden taki jack został, drugiego chyba nie ma, nie wiem czy był. To jest fajny gadżet, powiem wam. <laughs> Takie stare, stare słuchawki, gdzieś, nie wiem, <laughs> gdzieś tam, gdzie siedzi kobitka, odbiera połączenia, nie wiem. <laughs> Takie typowy PRL, naprawdę typowy PRL, fajny gadżet minionych czasów. Coś jeszcze z tego dobiorę sobie na pchli targ na pewno. Mera KFM, to w ogóle <laughs> nie mam pojęcia, co to jest. Tu kawałek rozłupanego przekaźnika, no latarka. <laughs> Latarkę zabieram na pchli targ w stanie. No kurczę, powiem wam, no jak na te lata całkiem spoko. Nie wiem, czy działa, nie mam baterii, nie mam żarówki. Tu jest takie złącze. Takie złącze tam wygląda, nie wiem, mi na miedź, czy to bardziej posrebrzane. Tradycyjnie, no pomogę sobie trzecią ręką. Tam są chyba posrebrzane jakieś styki wielkie. Nie mam pojęcia, nie wiem. <laughs> Dzwonek tam też leżał w tym wszystkim rometowski. Raz dzwoni, raz nie. No to wiadomo, ale dalej to jest romet.
<laughs> Co tu mamy dalej? Co tu, coś tu jest ciekawego? No nie wiem. I tych złączy. Tych złączy Eltra. <laughs> Zobaczcie, ile tego było. Jakaś tam płytka też. Małe styczki tam są. A ile było tego? <laughs> Ile było tego? Tutaj pełno układów UFO, jakieś inne. Zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, to wszystko jest spinami. Wszystko jest spinami. Nie wiem, na co tu jeszcze zwrócić uwagę. Oprócz tego, co w tym jest. <laughs> Co w tym jest, co w tym siedzi. Jeżeli ktoś wie, ktoś przerabia, mógłby mi napisać. Ja już wspominałem kiedyś, no tutaj to będą te ufiacze chyba. Ja już kiedyś wspominałem, że ja chcę sobie zrobić swoją sztabeczkę złota. Nie wiem, czy ja tam będę to zbierał oczywiście, czy ja to oddam do rafinacji, czy zrobię to w inny sposób, czy po prostu nagromadzę tego, sprzedam i po prostu za te pieniądze zainwestuję sobie w jakąś tam, nie wiem, czy złotą monetę, czy złotą sztabkę, czy co innego. A to nie, oprócz tej elektroniki jeszcze coś tam było. <laughs> Jeszcze coś tam było. Tu ma jakieś wielkie złącze. I to damskie, męskie. <laughs> Pomagamy sobie czwartą nogą. <laughs> Tam też w środku będą piny złocone. No, super sprawa. Jakieś wiertełko, sprężynowiec, no ale widzicie, jak działa. <laughs> Tak jak natura chciała. Walkmanik. Też nie wiem, czy działa. Widzę, że ktoś na pewno w nim grzebał, bo widzę, że jest rozkręcony tutaj róg. Co tu jeszcze? Przekaźnik taki ogromniasty. <laughs> Jebit twoja mać, naprawdę. Jest tam srebereczko. <clears throat> Srebereczko, czy nawet może pozłacane są, tak się ładnie <laughs> żółcą. Może tak, może nie. No i jeszcze dwa takie elementy. Zobaczcie. To to jest? Telsap test. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, ale <clears throat> ja na elektronikę starego typu zawsze zwracam uwagę. No tu bardziej, zobaczcie, jak pięknie złocone piny. <laughs> Aż się świeci jak <laughs> psu jajca. No i coś takiego. Centrala kontenerowa. To jest dosyć, powiem wam, <laughs> dosyć ciężkie, przynajmniej 5 kilo waży. Na pewno. Nie wiem. Nie wiem, do czego służyło. Nie wiem, co to jest. No i kocioł zabrałem przy okazji, bo musiałem się z czymś to spakować. <laughs> Nie wiem, co myślicie, ja tam kumaty w tych dziedzinach nie jestem, ale no wiem, że na to warto zwrócić uwagę. Nie są to tanie rzeczy. Te piny, te płytki, parę groszy. No, ja tego nie będę sprzedawał, przynajmniej nie w tej chwili. <laughs> Na razie ląduję do skrzyni. Zobaczymy pod koniec roku, pomyślimy. No tyle w temacie. <laughs> Tyle w temacie. Ja tam mocno zadowolony. I co? Jutro pchli targ. Kto chce, niech wpada. Kto nie chce, <laughs> niech nie wpada. Tymczasem trzymajcie się. Na razie, hej.